Witajcie, wstaje nowy dzień, a my idziemy... Gdzie? Na łowy kamienia trzeba rozbudować nasz domek. Renderuję ostatni odcinek, więc może trochę przycinać, ale to minimalnie. Hm. Przycina, no. Nieźle przycina. Zamienimy też nasze fundamenty na jakieś ładniejsze. Odejdź stąd, odejdź stąd, odejdź stąd. Dzięki. czternaście życia mają. O, to frajery mocne. A, mider kill. A. Mider kill. O, o jest. O, double mider kill. Multi mider kill. Aha. Tak jest. Dobra. Szybko, szybko. Napadają nas. A! Pomocy, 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 pomocy. Ciach. <laughs> Szybko, do domu. Do naszego pieca. Poszerzyłem trochę tą górkę. Tam zakopałem wyko- wykopalisko kamienia. I, i, i nie szkło. Kto wam kazał robić szkło? Narąbałem trochę drewna. O tak. Dajcie mi to. czternaście, mało. piętnaście, już lepiej. Te fundamenty zostawimy na razie takie. Tutaj dodamy nowe. Mm, o wiele ładniejsze. Mm, dobra, będą potrzebne nam drzwi. Ale ścina. Ale strasznie ścina drzwi. Tak, będę chodził powoli. Albo nie.
Drewno. Dwa, trzy, cztery i teraz tniemy. Raz, dwa, trzy. Jest! I know. It's great. O. <clears throat> Wood platformy jakieś mamy? Nie mamy. Trzeba zrobić. Trzeba zrobić, trzeba zrobić, trzeba zrobić. Nie chcę drzwi. Po co mi nowe drzwi? U góry będzie pokój z drzwiami. Już wiem po co. O tak. I tutaj robimy nowy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Powiększamy nasz hotel. Dla N P C. Potem będziemy robić jeszcze więcej domów. A na koniec zrobimy hollow. Hollow to ta piękna kraina, w której żyją jednorożce. Dobra, koniec marzeń. O, tak. I po to nam były drzwi. Sam się wyp- wyprzedziłem. I znowu się zaciąłem, bo zabrakło mi słowa. Na razie tyle. Gdzie to jest? Tutaj. O, sześćdziesiąt cztery. Może to coś z Minecraftem już w mojej głowie. Fuck this house. O, ale ładnie. Jest coraz ładniej tutaj. Ściany. Muszę postawić to, żeby nie zapomnieć, bo wtedy nie będą się chcieli wprowadzać nowi przyjaciele pana Guidę. Kiedyś był taki bug, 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 że można było u tego kolesia tworzyć itemki. A u niego można tylko sprawdzać tak teraz, co można stworzyć z tego. Hmm. Drewniana ściana. Dużo, dużo, dużo więcej. Znowu. To nie było umyślne. Znowu sześćdziesiąt cztery.
Ten guide mi dziś powiedział, że każdy dom musi mieć ściany, drzwi, stół i krzesło, żeby się wprowadził jakiś N P C, jakiś sprzedawca albo ktoś taki. Sprzedawca by się przydał, mógłbym mu sprzedawać rzeczy. Albo kupować rzeczy od sprzedawcy. Sprzedawca to bardzo fajna praca. Tak jak pszczelarz. Więcej ścian. A może zrobimy jeszcze jakiś ładny dach? Chyba że jeszcze trzecie piętro potem będzie trz-, trzeba rozbudować. Nie, to wtedy nowy domek się zrobi. Zrobimy jakiś ładny dach. Z dachówek. Są tu dachówki? Nie ma. Trudno. Więcej drewnianych ścian. Ojej, ależ to czasochłonne. Przynajmniej nie trzeba sprzątać w tym domu. Mhm. Beautiful creation. Teraz będzie potrzebny tutaj jeszcze jeden. Albo nie, bo nie starczy drewna. Będzie trzeba wyruszyć jeszcze po drewno. Dach zrobimy kiedy indziej. Chyba że starczy trzy na krzesło. W co wątpię. Niestety. Zróbmy okna. Mm. Do pieca, do pieca. <laughs> Aha, mam was. Haha, piękne, piękne okna. Światło dnia wpada do domu. Dobrze. Chodź tu, głupi slimie. Chodź tu, już uciekasz, patrz. Tylko wyjąłem włócznię, już ucieka. Dobra. Drewno. Te drzewka, co to były, ściąłem na potrzeby budowy domu. Chodź tu, chodź tu.
Miniu, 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 miniu. Ale <gasps> dużo drzewo. O tak. Ale dużo. trzydzieści cztery sztuki drewna. Chodź tu, chodź tu. Ciach. Ciach. O, dostałem, dostałem. Dostałem czoło. Moje biedne czoło. Ale ścina mi to. O, tam było krzesło. Dobra. A teraz z drugiej strony. Nie. Dobra, może być. Mm, jakieś wyposażenie. Może jakieś jeszcze meble istnieją. Może w piecu da się jakieś meble robić. Tylko workbench. Może tu da się jakieś inne meble robić. No może jeszcze byśmy jakiegoś workbencha im postawili. No. Tak myślę. Ale wolno to się przewija. Merchant musi mieć workbencha. I stół, by liczyć swoje i moje pieniądze. Hmm. Jeśli chcesz, żeby merchant się wprowadził, czyli kupiec, musisz zebrać dużo pieniędzy. pięćdziesiąt srebrnych monet, to, to, to może być. <gasps> Mam siedemdziesiąt trzy ze skrzyni. Tak, możemy teraz tylko oczekiwać. Dobra, dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku Terrarii i innych serii. Oglądajcie wszystkie moje serie. Tak. No. To cześć.